Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie w studiu. Witam moją gościnię Marta Adamiuk, specjalistka psychodietetyki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak właśnie czytam sobie dane, które mi przesłałaś, że 65% osób, które podejmują próbę odchudzania, doświadcza efektu jojo. Ja zaliczam się do tych 65%. Dlaczego?
No cóż, większość zaczyna po prostu źle. Zaczyna źle i wtedy już niestety ta historia jest skazana na porażkę.
To jak zacząć dobrze?
Przede wszystkim, jeżeli chcemy schudnąć, to warto jest się skonsultować z kimś, kto się na tym zna. Dlatego, że większość osób, większość nowicjuszy popełnia ten sam błąd. Stwierdza, że o diecie jest przecież tyle informacji w internecie, jest tyle publikacji, po co przepłacać, skoro można sobie poszukać tych informacji na własną rękę. No i później wchodzi w wyszukiwarkę najczęściej i sobie wpisuje, jak szybko schudnąć, 5 kilo, 10, 15, zależy kto ile potrzebuje.
W miesiąc.
W miesiąc albo w tydzień czasami nawet.
Ja widziałem takie rzeczy, tak.
Ja widziałam kiedyś 5 w tydzień, do wakacji oczywiście, prawda, bo trzeba się zmieścić w bikini.
Mhm. Albo na plażę, żeby dobrze wyglądać.
Tak. Tak, a potem to już tam wszystko jedno, prawda?
Mhm.
Do ślubu też oczywiście, to jest zawsze taka okazja, że trzeba przecież się prezentować. Czyli mamy takie wielkie jakieś tam momenty, w których sobie uświadamiamy, że o kurczę, fajnie by było wyglądać lepiej, więc szukamy radykalnych rozwiązań na tu i teraz. No i wiesz, ja sobie kiedyś wpisałam tę frazę z ciekawości w wyszukiwarce i sprawdziłam, co tam wyskakuje.
No i co zobaczyłaś?
No i wiesz, generalnie fraza jest bardzo popularna. Mamy tam miliony, miliony wyszukiwań. No i wiesz, no na pierwszej stronie, co się pojawia na pierwszej stronie wyszukiwarki? To, co jest najlepiej wypozycjonowane.
Mhm.
A pozycjonuje się najlepiej to, w co się włoży największe pieniądze. No i najczęściej to są po prostu firmy, które mają jakieś specyfiki specjalne na odchudzanie, albo kosmetyki na rozstępy różne i tak dalej, ale w tym są również różne diety cud tak zwane. Kiedyś najpopularniejsze w wyszukiwarkach były te diety kopenhaska, Dukana. Tak przy okazji doktor Dukan, który właśnie wymyślił tą dietę białkową, swego czasu stracił uprawnienia wykonywania zawodu lekarza przez to, że ta dieta się okazała po prostu niebezpieczna dla zdrowia.
Mhm.
Wciąż jest pełno porad o tym, żeby schudnąć, warto zastosować dietę na przykład 1000 albo 1200 kalorii. No i niestety jak ktoś trafi na taki artykuł, bo rzadko dochodzimy, umówmy się, do 10. strony wyszukiwarki, żeby sobie poczytać jakieś merytoryczne informacje, no to myślę sobie, okej, no dobra, mam tutaj rozwiązanie, zastosuję. No i jeżeli zaczynamy od razu od takiego podejścia, no to jest ono skazane na porażkę.
No tak, bo ja mam wrażenie, teraz jak już się do tematu mocno przygotowałem też względem siebie, mam profesjonalną dietę przygotowaną, dobrze zbilansowaną, to nagle się okazało, że 1500 kalorii, które wcześniej chodziły mi po głowie, żeby schudnąć, powodowało, że ja tyję.
Mhm. Mhm.
I to było dla mnie dużym zaskoczeniem po konsultacji z dietetykiem profesjonalnym, że okazało się, że Właśnie jak się za mało je, to można przytyć. I dlaczego tak się dzieje?
Tak, tak się dzieje. Rzeczywiście. Niestety, ja to zawsze mówię, dietetyka to nie jest matematyka. Gdyby to była matematyka, to rzeczywiście było tak, że im więcej kalorii obetniemy, im więcej sobie oszczędzimy, tym więcej schudniemy. Natomiast to tak nie działa. Mamy również takie wskaźniki, które w dietetyce nazywamy podstawową przemianą materii i całkowitą przemianą materii, więc może krótko o tym. Podstawowa przemiana materii to jest taka ilość energii, której my potrzebujemy do przeżycia. I my spalimy taką ilość kalorii, nawet jeżeli nie będziemy nic robić. Możemy leżeć w łóżku, obłożnie chorzy, nie wstaniemy, ale nasz organizm i tak spali tę energię.
I ile to jest?
To jest zawsze taka ilość, którą się wylicza indywidualnie, natomiast ona nie bywa mniejsza niż 1200.
Czyli tyle organizm spala każdej doby?
Tak. Na pompowanie krwi, na pracę serca, na pracę organów, na trawienie 1200.
Mhm.
I to w przypadku raczej niskiej i szczupłej osoby. Im mamy większą masę mięśniową, im jesteśmy wyżsi, więksi, prawda, tym ta podstawowa przemiana materii jest coraz wyższa. To może być nawet 1700-1800 kalorii.
Mhm.
Natomiast jeżeli my chcemy wstać z tego łóżka, to potrzebujemy dodatkowej energii. I wtedy mnożymy sobie to przez taki tak zwany współczynnik aktywności fizycznej, który określa właśnie, czy jesteśmy aktywni, czy mamy umiarkowaną aktywność, czy mamy w ogóle wręcz wyczynową aktywność, prawda, tak jak sportowcy.
Mhm.
I dopiero wtedy uzyskujemy całkowitą przemianę materii, czyli tyle kalorii, ile nasz organizm potrzebuje, żeby też być w stanie funkcjonować na takim poziomie, na jakim my funkcjonujemy, i wyjść na zero, czyli ani nie przytyć, ani nie schudnąć.
Okej, czyli rozumiem, że jeśli będę jadł za dużo, tak, to wtedy i nie spalę tego, organizm nie wykorzysta tego, to wtedy po prostu przytyję.
Mhm. Tak.
Ale co w sytuacji takiej, jak na przykład jest ta dieta za niska, jest 1500 kalorii, a ja jednak tyję, a nie chudnę?
Mhm. Tak, właśnie i to się sprowadza do tego, że jeżeli nie dostarczamy sobie odpowiedniej ilości energii na naszą aktywność, no to organizm musi na czymś oszczędzać. Natomiast jeżeli nie dostarczamy wystarczającej ilości do tego, żeby przeżyć tej podstawowej przemiany materii, czyli jemy na przykład 1200 kalorii, a nasza podstawowa przemiana materii to jest to 1500, to mamy o 300 za mało na pracę naszego organizmu.
Mhm.
Czyli organizm myśli, okej, coś jest nie tak, nie wiem, wojna, głód, cokolwiek, nie mamy wystarczającej ilości energii, włączamy tryb oszczędzania. Najczęściej wyłącza się wtedy wszystkie układy, które są najmniej potrzebne. U kobiet to jest zatrzymanie miesiączkowania. Praktycznie w każdym przypadku. I to uważam w ogóle za bardzo mądry system, który natura, tak, organizmu i w ogóle natury, no bo popatrz, jeżeli człowiek nie jest w stanie utrzymać sam siebie przy życiu, no to co dopiero...
Organizmu, tak? No to jak utrzyma drugiego człowieka w brzuchu, prawda?
Tak, dlatego właśnie wszelkie problemy hormonalne to jest pierwsze, co się pojawia. Natomiast bardzo szybko pojawiają się też problemy przede wszystkim z funkcjami poznawczymi, dlatego że tej energii po prostu nie wystarcza dla mózgu.
Problemy też z wypadającymi włosami, ze skórą, naprawdę mnóstwo różnych rzeczy.
Czyli co, organizm się pozbywa niektórych rzeczy po to, żeby mieć więcej energii na przeżycie, tak?
Tak, tak, tak.
Mądry ten organizm.
No i oprócz tego włącza jeszcze tryb oszczędzania. Czyli wszystko, co w tym momencie zjesz, jakby zrobisz sobie nadwyżkę, czyli masz tą dietę powiedzmy 1200, organizm się przyzwyczaił, że funkcjonujemy w tym trybie oszczędzania, ale jak przyjmiesz trochę więcej, 1250 albo 1300, on sobie myśli, o, mamy trochę więcej, odkładamy w postaci tłuszczu na gorsze czasy, bo nie wiadomo, czy on nas znowu nie będzie głodził.
1250. Mam więcej. Ciekawe. Ale mądrala. I co? I wtedy przytyjemy po prostu.
Tak, odkładamy w postaci tkanki tłuszczowej, czyli robimy rezerwy na gorsze czasy, metabolizm spowalnia i do czasu, do kiedy jakby nie wyprowadzimy go na ten taki bezpieczny poziom, on będzie po prostu sobie oszczędzał.
Okej, dobrze. No to załóżmy, że doprowadziliśmy się do tego stanu, że mieliśmy te 1200, 1500 kalorii, organizm odłożył to w tkance tłuszczowej, no i nagle obejrzeliśmy tę naszą rozmowę i nagle mówimy, dobra, to chcemy teraz to zmienić. To jak się wyprowadzić z tego, żeby on znowu wszedł na normalne tory, na normalne funkcjonowanie?
Przede wszystkim ustalamy sobie, tak jak teraz wcześniej powiedzieliśmy, jakie to są te bezpieczne poziomy dla nas. Poziom na zero. Jeżeli chcemy być dalej na redukcji, czyli potrzebujemy schudnąć, no to od tej całkowitej przemiany materii rzeczywiście musimy zrobić trochę deficyt. Natomiast nie deficyt 1000 kalorii, tylko 200-300 na start, prawda? Natomiast dla takich osób, które rzeczywiście bardzo długo były na takich dietach ubogoenergetycznych, ja wręcz zalecam, żeby zjeść zgodnie ze swoim zapotrzebowaniem. Czyli nawet, żeby spróbować przez jakiś czas jeść na tym poziomie na zero, żeby ani nie tyć, ani nie chudnąć i zobaczyć, ile to w ogóle jest. Ile to jest tej energii, którą my powinniśmy przyjmować. I oczywiście rzeczywiście wtedy organizm zachowuje się tak, że na początku tyje, bo dostaje oczywiście więcej energii. Natomiast w momencie, w którym zaczyna nam znowu ufać, wszystko się zaczyna normować, prawda? I wtedy od tego punktu mamy jakąś taką odskocznię, że możemy zacząć znowu działać.
Czy ma znaczenie także to, co jemy, w sensie, że na przykład chleba nie i makaronów nie, co tam jeszcze się mówi, ziemniaków nie, tak? To często właśnie w tych pierwszych wyszukiwaniach w internecie są takie informacje.
Tak. Tak, tak, oczywiście.
Ale to wcale nieprawda, bo chleb nam jest potrzebny, prawda?
Oczywiście. Wszystko, co wymieniłeś, to są węglowodany. Zaliczamy tam właśnie i chleb, i makarony, i kasze różnego rodzaju, i pieczywo. I to jest naprawdę w zasadzie tak, że węglowodany są naszym głównym paliwem. 55% naszej diety powinny stanowić mniej więcej węglowodany. Oczywiście to zależy od przypadku, ale tak średnio 55%. I pieczywo pełnoziarniste, czy makaron pełnoziarnisty, czy kasze, to jest naprawdę ich bardzo dobre źródło. Oprócz tego, że dostarczają nam energii, no to mają też mnóstwo składników odżywczych, witaminy z grupy B, magnez, cynk, beta-glukany. Ja sobie w ogóle nie wyobrażam, żebyśmy mogli z tego rezygnować. Oczywiście, jeżeli są jakieś inne wskazania, takie jak celiakia, No to rzeczywiście jest wtedy jakieś duże założenie, jakby duże bardziej wskazanie do tego, żeby na przykład wyłączyć pieczywo z glutenem. Natomiast jeżeli nie mamy wskazań medycznych, to absolutnie tego się nie zaleca. Oczywiście jeżeli odstawimy chleb i odstawimy słodycze i odstawimy tłuszcze, no to schudniemy. Jakby tak. Ale w pewnym momencie to chudnięcie się zatrzyma i też nie będziemy mieli w zasadzie w którą stronę już pójść. No bo jak przestaniesz jeść wszystko, no to nic dziwnego, że schudniesz, ale co potem? Będziesz tak całe życie?
Mhm. Czyli dobrze zrobiona dieta ma także chleb, makarony, kaszę i w ogóle się nie trzeba przejmować tym, że się je je, a nawet się cieszyć, jeśli się lubi kuchnię na przykład włoską, tak?
Oczywiście. Oczywiście. Słuchaj, dieta jest w ogóle po to, żeby się nią cieszyć. Jedzenie jest przyjemnością. Podczas jedzenia uruchamia się układ nagrody w naszym mózgu, czyli produkowana jest dopamina. I to jest też, uważam, super pomyślane przez naturę, bo dzięki temu po prostu my się nigdy nie zagłodzimy na śmierć, bo jedzenie jest przyjemne.
Mm.
I jedzenie ma być przyjemne. Mnóstwo ludzi dopiero właśnie jak się zgłasza do dietetyka po poradę, to sobie uświadamia, że dieta to nie jest katorga.
No tak, to ja tak mam. Teraz mam właśnie zrobioną tą dietę czterech posiłków i te porcje są tak duże, że czasami się zastanawiam, czy czasami nie ma tam jakiegoś błędu.
Ale działa.
Działa, działa, tak. No, jest, schodzi z kilogram co tydzień.
Czyli to jest chyba najlepszy znak, że wcale nie trzeba zrobić z siebie cierpiętnika, umęczyć się, po prostu ograniczać się na 100%, tylko ja zawsze mówię, że jeżeli nie będziesz w stanie utrzymać jakiegoś modelu żywienia przez całe życie, to nawet nie zaczynaj.
Tak. Kilogram co tydzień. Mhm. No dobra, a to pytanie w takim razie, a co jeśli będę miał ochotę na przykład na pizzę na mieście i będę przychodził, to co, mogę sobie czasami, jak jestem na diecie, pozwolić?
No pewnie. Tylko oczywiście wszystko może być trucizną, wszystko może być lekarstwem.
Mhm.
Ja zawsze też mówię moim pacjentom, że najzdrowsze podejście to jest takie 80 na 20. 80% to jest dieta dobrze zbilansowana, produkty nisko przetworzone, nieprzetworzone, produkty przyrządzone, produkty i potrawy przyrządzone u siebie w domu. Natomiast 20% to jest ten margines błędu na nasze zachcianki. On jest po to, że nie ma człowieka, który jest w stanie jeść idealnie na 100%. W końcu przyjdzie taki moment, że będę sobie ograniczać wszystkie rzeczy, które lubię, czyli pizza ze znajomymi nie, ciasto nie, bo ja jestem na diecie.
Mhm.
Przyjdzie taki moment, że nie starczy mi zasobów psychoenergetycznych, nie wytrzymam i się objem, po prostu zjem 3 pizze w końcu albo blachę ciasta.
No tak, tak.
I dużo bezpieczniej jest pozwalać sobie od czasu do czasu na to, co lubimy, te 20%.
Mhm. Ale nie przesadzać po prostu w ilościach, prawda? Że na przykład, nie wiem, dwie pizze od razu, bo tak tęskniliśmy za tą pizzą.
Tak, ale im dłużej się będziesz ograniczać, tym ryzyko na to, że zjesz 2 pizze od razu wzrasta.
Mhm. Wzrasta. To na zakończenie powiedz jeszcze, czym się różni dietetyk od psychodietetyka. Ty jesteś psychodietetyczką, w związku z tym, no właśnie, jakie są różnice?
Mhm. Tak, psychodietetyk to jest taka osoba, która łączy trochę dwie dziedziny, czyli wiedzę o żywieniu I wiedzę z zakresu psychologii. Czyli pracujemy też z osobami, które mają problemy na przykład z motywacją do odchudzania, które mają za sobą mnóstwo nieudanych prób i mają wrażenie, że żadna dieta u nich nie działa. Pracujemy też z osobami, które zmagają się z zaburzeniami odżywiania, czyli takie, w których bardzo duże znaczenie mają też aspekty psychologiczne. Dietetyk to jest specjalista stricte od żywienia. Bardzo fajnie, jeżeli umie też właśnie pomagać w takich kwestiach motywacyjnych, natomiast najczęściej prowadzi dietoterapię, takie bardzo skomplikowane przypadki, w których na przykład trzeba wdrożyć jakieś żywienie ze względów zdrowotnych, dlatego że ktoś ma na przykład cukrzycę, ktoś ma niedoczynność tarczycy, czyli schorzenia, które są dietozależne i jego główną specjalizacją jest to, żeby rozpisywać modele żywienia, które mają służyć takiej osobie w takim przypadku. Psychodietetyk jest też bardziej od takich kwestii miękkich, żeby motywować, ale też gdzie trzeba podpowiedzieć właśnie, że ktoś na przykład sobie za bardzo tego pasa zacisnął i to jest też powodem tego, że na przykład nie idzie.
Zmotywować trochę, tak? Dlatego zachęcamy i odsyłamy do Ciebie. Marta Adamiuk, specjalistka psychodietetyki, była moim Państwa gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.